Hej, dzisiaj chciałem Was zabrać do naszego gabinetu ActiveMed i pokażemy, czym i jakimi narzędziami pracuje fizjoterapeuta. Zapraszam. Jesteśmy już na miejscu. Jak widzicie, za mną jest taka fajna półka, na której znajdują się wszystkie nasze narzędzia i przyrządy do pracy z pacjentem. Zaraz to sobie wszystko wyłożymy, pokażemy, na czym to polega, jak to wygląda i do czego służy. Pierwszym i niezbędnym narzędziem pracy każdego fizjoterapeuty są własne dłonie. Dłonie są narzędziem nie tylko terapeutycznym, ale także diagnostycznym. No dzięki nim możemy sprawdzić stan pacjenta, ocenić ruchomość tkanek, wykonać testy funkcjonalne, sprawdzić, gdzie leży problem oraz znaleźć przyczynę. Kolejnym narzędziem, które stosuje się w gabinetach fizjo, jest dobra leżanka. Dobra leżanka nie tylko poprawia komfort pracy fizjoterapeuty, ale także komfort pacjenta. Dodatkowo na przykład regulowanie wysokości sprawdza się super w przypadku, kiedy musimy wykonywać techniki z większym lub mniejszym naciskiem na tkanki, na ciało pacjenta, przez co oszczędzamy także swój kręgosłup i ręce. Tutaj mamy pas do trakcji. Pas do trakcji, jak sama nazwa wskazuje, służy do wykonywania trakcji w stawach obwodowych, czyli odciągania powierzchni stawowych od siebie. Stosuje się to w celu uśmierzenia bólu, rozluźnienia tkanek i struktur, które przebiegają w obrębie stawu oraz także mobilizacji stawu do odzyskania ruchomości. Stosuje się to wtedy, kiedy na przykład pacjent trafił do nas w stanie ostrym, musimy troszeczkę złagodzić jego ból w obrębie stawu, a także kiedy pacjent na przykład przychodzi po dłuższym czasie od urazu i powstały u niego już ewentualne zrosty lub przykurcze, wtedy spokojnie możemy te tkanki zmobilizować torebkę stawową, tak aby odzyskiwała ona swoją fizjologiczną długość. Kolejnym narzędziem, jakie używamy w naszym gabinecie, są tejpy. Tejpy to są takie rozciągliwe taśmy, które nakleja się na ciało pacjenta. Mają bardzo wiele zastosowań, ponieważ możemy nimi uśmierzyć ból, zlikwidować obrzęk. Możemy także wspomóc nasze mięśnie do pracy oraz ochronić je podczas danego ruchu. Wszystko zależy od kierunku, w jakim nakleimy oraz z jakim naciągnięciem będziemy naklejać taśmy na ciało pacjenta. Oczywiście one występują w różnych kolorach, kolory nie mają znaczenia, bardziej walory tylko estetyczne. Dodatkowo do tejpów, aby się mocniej trzymały, są specjalne kleje, którymi można psiknąć na końcówkach taśmy, gdzie przyklejamy do ciała pacjenta. Wtedy mamy pewność, że one dłużej będą się trzymać. Taki tejp trzymamy około 5 do 7 dni na ciele pacjenta, potem można spokojnie ściągnąć.
Oprócz tejpów elastycznych w gabinecie posiadamy także tejpy sztywne. One wyglądają trochę jak taki grubszy plaster w rolce z apteki. Także się nakleja to na ciało pacjenta. Głównie w celu zablokowania jednego ruchu. Na przykład jeżeli mamy jakiegoś zawodnika po skręceniu stawu skokowego, ten staw tejpujemy, tak aby na przykład nie dochodziło do nadmiernej supinacji lub pronacji w stawie, przez co chronimy przed urazem. Oczywiście nie jest to dobre rozwiązanie na dłuższą metę, ponieważ nie mamy całej fizjologicznego zakresu ruchomości w danym stawie, ale raz na jakiś czas można temu zapobiec, szczególnie jeżeli zawodnik ma na przykład bardzo ważny mecz w danym dniu. Tutaj mamy tak zwane katy. Katy wyglądają w ten sposób. Są to narzędzia z mosiądzu, takiego dziwnego kształtu. Ten kształt jest specjalnie wyprofilowany tak, abyśmy każdym brzegiem mogli pracować z tkankami u pacjenta. Z drugiej strony są zakończone takimi ostrymi kolcami, trochę wygląda tak jak taki mały widelec. Te końce służą do stymulacji pacjenta, pobudzania układu nerwowego oraz także wykonywania silnego przekrwienia w danym rejonie ciała. Także dobrze się sprawdzają do mobilizacji blizn. Natomiast te zakończenia stosujemy w celu także mobilizacji ciała pacjenta oraz tkanek. Stosuje się w to w ten sposób, że dociskamy mocno narzędzie do ciała pacjenta i przesuwamy takimi wolnymi ruchami. Przez to ta tkanka pod tym naciskiem nam się poddaje i zwiększa swoją elastyczność. Czasami jest to dosyć bolesne, ale bardzo skuteczne, szczególnie w ten sposób, że możemy użyć większej siły niż własnymi rękoma. No i odciążamy swoje ręce tak naprawdę, używając tych narzędzi. Flossband jest to taka taśma elastyczna, gumowa, która służy do mobilizacji stawów i tkanek oraz poprawy ich odżywienia. Stosuje się je w ten sposób, że owijamy na przykład bolesne miejsce tą taśmą dosyć mocno. Załóżmy, mamy problem ze zgięciem w stawie łokciowym, nie mamy pełnego zakresu ruchu lub jest bolesne. Owijamy tą taśmą bardzo mocno naciągniętą na ciało od na przykład połowy przedramienia do połowy bicepsa i wykonujemy ruchy zgięcia i wyprostu. Ta taśma blokuje nam dopływ krwi do tkanek, przez co po pewnym czasie i wykonywaniu ruchów jest to trochę bolesne już dla pacjenta. Ściągamy tą taśmę i następuje mocny napływ krwi i substancji odżywczych do tego rejonu, który był wcześniej zablokowany, ewentualnie bolesny. Po dwóch, trzech takich Powtórzenia takiej terapii ból bardzo szybko ustaje. Igły do suchego igłowania, one są różnej długości, różnej grubości. Te akurat mają 1,5 cm długości, te mają 2,5 cm długości, a te mają 7,5 cm. Są różnej długości dlatego, że stosujemy je w różnych miejscach na ciele. Te najmniejsze stosujemy w miejscach, które są bardzo wrażliwe oraz tam, gdzie jest bardzo mały mięsień, blisko kości albo ewentualnie jakiegoś nerwu. Stosujemy je najczęściej w obrębie głowy, szyi, dłoni i stopy. Te igły 2,5 cm, zdarzają się także 3 i 4 cm, są najbardziej uniwersalne. Stosuje się praktycznie je na każdym mięśniu. Igły te najdłuższe stosujemy na bardzo dużych mięśniach, np. czworogłowym uda albo pośladkowym wielkim. Igły wbijamy różnymi technikami oraz także różnymi technikami pracujemy. Dzięki igłom jesteśmy w stanie pozbyć się bólu, odżywić tkanki. Także igły stosuje się w celu regeneracji albo pobudzenia danego pacjenta. Suche igłowanie polega na wprowadzeniu igły w ciało pacjenta. Możemy je wprowadzić albo na poziomie skóry, albo na poziomie powięzi, albo na poziomie mięśnia. Wtedy mamy dosyć głębokie wkłucie. Pracujemy nimi różnymi technikami, tak jak powiedziałem. I takimi podstawowymi technikami jest to technika rotacyjna albo technika oscylacji, które polegają na tym, że w technice oscylacji wbijamy igłę w dany mięsień i wykonujemy ruchy do góry i w dół, nakłuwając cały czas jakiś punkt. Najczęściej nakłuwa się mięśniowo-powięziowe punkty spustowe, które dają różne objawy bólowe w celu ich likwidacji i rozbicia. Natomiast technika rotacyjna polega na wprowadzeniu igły w dany mięsień, skórę lub powięź i wykonujemy okrężne ruchy igłą, tak aby nawinąć tkanki na igłę. Do tego dochodzi lekkie uszczypnięcie wtedy, kiedy te tkanki się nawijają na igły i tę technikę najczęściej się stosuje w celu uśmierzenia bólu. Tutaj mamy bańki chińskie gumowe i bańki próżniowe. Bańki chińskie gumowe wyglądają w ten sposób. Są elastyczne, znajdziecie je w bardzo wielu sklepach. Bańki próżniowe wyglądają w ten sposób, są twarde, działają na zasadzie próżni, gdzie przytykamy bańkę do danego miejsca na ciele oraz taką pompką dołączoną do zestawu wysysamy powietrze, przez co zasysa nasze ciało do środka. Bańki te stosuje się w celu pobudzenia krążenia w danym mięśniu albo danym miejscu, które jest bolesne. Bardzo mocno mobilizują skórę i powięź.
Taką bańkę, jeżeli ściągniemy, zostaje z reguły ślad na ciele. Czasami utrzymuje się kilka dni, czasami kilka godzin. Wtedy w obrębie tego śladu może zostać tam, pojawić się zasinienie jakieś. Działają przeciwbólowo i odżywczo. Tak samo bańki gumowe często się stosuje w celu masażu na przykład antycelulitowego. Maści i pasty stosowane do masażu i stosowane na przykład w kontuzjach. Stadiopasta, bardzo popularna maść, którą stosuje się na obrzęki i świeże urazy. Taka maść jest takiego specyficznego zielonego koloru. Ona ma zapach taki dosyć miętowy, taki chłodzący lekko. Maść jest dosyć brudząca, dlatego nakładamy na ciało pacjenta w miejscu na przykład świeżego urazu po skręceniu załóżmy kostki, gdzie jest obrzęk siniak. Nakładamy dosyć grubą warstwę. Oczywiście najlepiej w rękawiczkach gumowych, żeby się nie pobrudzić. A ciało pacjenta zawijamy folią spożywczą, tak żeby przytrzymał tą pastę w około 12 godzin. Jest bardzo mocno łagodząca, uśmierzająca ból i poprawiająca trofikę skóry i tkanek, przez co ten obrzęk szybciej nam schodzi. Tutaj mamy wosk do sportowego masażu i rozluźniania mięśniowo-powięziowego. Wygląda jak taka maść przezroczysta. Daje nam optymalną lepkość na ciele, kiedy wykonujemy techniki rozluźniania, masażu, przez co nie ślizgamy się ręką tak samo, tak jak w przypadku masażu klasycznego, ale pociągamy tą tkankę i skórę za sobą cały czas, przez co możemy ją lepiej zmobilizować. Oliwki, jedna w butelce w formie płynnej, druga w takim opakowaniu w formie żelu. Stosujemy je oczywiście do masażu klasycznego, masażu bańką chińską oraz w różnych terapiach, gdzie nie chcemy mocno stymulować skóry ani powięzi pacjenta. Możemy wykonać wtedy na niej masaż punktowy, masaż klasyczny, relaksacyjny, leczniczy. Oliwki mają różny zapach, także można dobrać do preferencji pacjenta. Do oliwek można dodać na przykład, tu mamy olejek kawowy, który daje bardzo mocny zapach, tu olejek waniliowy. Wszystko to zależy od preferencji pacjenta i jaki rodzaj masażu chcemy wykonać. Różne maści i specyfiki do masażu, do wykonywania różnych terapii. Tu akurat mamy maść z kolagenem. Jest bardzo mocno chłodząca. Stosujemy ją na przykład po drenażu limfatycznym, gdzie jest widoczny obrzęk.
Łagodzi ból oraz także daje nam ten komfort, że możemy troszkę mniej boleśnie pracować z pacjentem, przez co nam się dłoń przesuwa łatwiej po ciele. Maść rumiankowa bardzo zbliżoną konsystencję ma do tego wosku, który wcześniej pokazałem. Stosujemy ją w terapii właśnie na przykład powięziowej, w bardzo małej ilości, tak żeby jak najmniejszy poślizg był ręki na przykład po plecach pacjenta. Zwiększa lepkość pomiędzy skórą i palcami fizjoterapeuty, przez co precyzyjnie możemy wejść w tkankę i ją mocno stymulować i mobilizować. Jak widzicie, tych narzędzi jest bardzo dużo, które stosujemy w gabinecie. Każde narzędzie jest na swój sposób skuteczne. Moim zdaniem nie ma lepszego, gorszego narzędzia. Wszystko dobieramy do pacjenta i danej jednostki chorobowej lub problemu, z którym do nas przyszedł. Na pewno nie jest tak, że stosujemy wszystkie te narzędzia od razu za jednym razem, ale wybieramy sobie poszczególne rzeczy. Ale tak jak powiedziałem, w głównej mierze pracujemy własnymi rękami i chyba tak do tej pory zostanie. To są jedynie pomoce, które wykorzystujemy. Także dziękuję Wam bardzo, że obejrzeliście ten filmik. Mam nadzieję, że się podobało. Już niedługo nakręcimy kolejne odcinki, jak stosujemy te narzędzia w pracy. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.